Czekaj sobie, okej. O, czekaj,
A, bo to już, czekaj.
Czekaj.
A, no tak.
Czekaj.
Czekam.
Czekaj. Widzowie nie widzą. Czekaj. Powiedz mi, jak u ciebie sytuacja wygląda? Ale masz primo.
No jest primo dużo, jeszcze są tego, litery, ogólnie 350 wiszy ponad.
No.
Na tego, wszystko leci na C1 Neuvillette'a, a nie mam go w ogóle, więc sytuacja jest taka, że po prostu lecimy.
A 50 na 50 masz, czy nie?
1 PT i 50 na 50.
Dobra. A z czwórek kogoś chcesz? Bo czwórki są takie dość...
Nie mam Barbary na C6, więc sobie tylko ją bym chciał. O, fajnie, mieczyk. Wolę bronię ogólnie już.
Dobra.
Postacie bardziej.
Okej. Ale z drugiej strony, no to 20 pit, nie? Z drugiej strony za postaci będziesz miał zwrotkę też, nie? W razie czego.
No tak. Tylko
No chyba, że
jakieś fajne bronie, które tylko nie mam na R5 całkowicie, no to na przykład to byłoby fajne. A na razie to...
Nini się położyła i wspiera nas tutaj. 40, dawaj, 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 chodź.
Ojej, Magia kota.
No, Nicia, dawaj, błogosław tutaj pana Wyderkę. 50, okej.
Następny chyba będzie piątka będzie następny.
Ja tak czuję też, ja tak czuję.
O Jezu, co to jest?
Flut? Więc teraz musi przyjść coś dobrego jak przyszedł flut. Dobra, patrz, 60 piti leci!
Tak.
Pierwsza wygrana na tym streamie! Dobra.
Nie, jeszcze nie. To następny musi być. O, dwie czwórki raczej. Spoko.
Dobrze, no to teraz już.
Musi być.
Musi! O kurde.
Jeszcze nie?
Każe na siebie sędzia czekać.
Nie.
Gałganix.
Będzie sadek, jeśli przegram.
Musisz się pochwalić flutem. Koniecznie. Dobra, patrz.
Chichi będzie jak coś. Chichi, chichi, chichi,
Weź, nie!
Nie,
Nowi, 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 nowi.
Nie!
Catching.
Maciek!
To jest...
Jaki ty jesteś okrutny! I poszedł sobie jeszcze!
Niech teraz szybko przyjdzie.
No niech przyjdzie.
O, pierwsza
O, pierwsza Basia. Maciek wraca i krzycz po Neuvillette'a.
Teraz będzie Nowyle, teraz.
No, musisz, panie ziemniaku.
Drugi sacrificial na tym koncie. <laughs>
Panie ziemniaku, Zaklinaj, panie ziemniaku, teraz.
O kurwa, Sacrificial Sword.
No to musisz tutaj oglądać.
No, oglądam.
Jezu,
Jezu, Simon, ale kliknij to dobrze.
No nie chcę kliknąć się dobrze, no.
No.
Pa. Bo lag był mały.
No.
Dobra.
Jest, podwójny.
No.
Maciek, krzycz podwójny!
Dwa.
Potrójny!
Potrójny, nie będziemy się ograniczać!
Potrójny będzie teraz.
Od razu.
Jest!
Dobra.
A ty po Nowule? Ja nawet go mam.
Ty go masz?
No mam.
Bez kitu ty go masz.
Beka. Jezu.
Dobra, teraz musi przyjść.
Dobra, musi przyjść w kolejnym, albo Maciek giftuje 10 subów gdzieś u kogoś na kanale. Dobra, gdzie jest Neuvillette?
Ciekawe.
Leci! Jezu.
No nie, no to jest taki syzyf, taki syzyf.
Jak zmienia temat szybko. Jezu, no teraz leci, patrz, Simonik.
O, dobra.
Leci Chichi.
<laughs> Maciek!
Nie, no czego to mówisz?
Czemu?
Jak poleci Chichi, to się obrażę. Ale tylko jak Chichi.
Ja też się obrażę.
Nie!
Jest druga catching. Catching?
Jezu.
<laughs>
Boże, jak bardzo...
No co, to źle?
Jak bardzo trzeba mieć pecha.
Jak ty po C6 catching lecisz?
Syzyf.
No taki syzyf.
Ale teraz jest gwarant znowu, tak?
No jest gwarant, no ale...
No ale nie, przyjdziesz, nie chcę przyjść szybko.
Simon dobija prawie do pity wysokiego.
Jak tu chyba same hard pity wchodzi.
Dobra, teraz leci, patrz. Dobra, super. Patrz, brawo.
Pa, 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 jest.
Nie.
Pa.
I podwójny, zobacz, że podwójny teraz.
Wyzerowałem się prawie. Jeśli będzie podwójny, to będzie fikołek walnięty.
Podwójny.
Dobra, na kamerce.
Nie mam kamerki niestety.
Babura?
Telefonem.
No chłop telefonu nie ma, lol.
Jest.
Jest, dzień dobry. No niestety nie podwójny.
Ale męczeni.
A lecisz po brońkę, czy nie?
Nie, no co ty, pojebałem cię?
<laughs>
<laughs>
Czekaj, nie wiem. Jest, tyle zostało.
Beka.
Nic, tyle co nic, nie na piątkę będę mógł. Jest, taki męczennik.
Gratulacje, miłego budowania. Piękny. Słuchaj, czy to jest szczęśliwe miejsce?
Się okaże.
Jak u ciebie wygląda sytuacja?
7 albo 8 PT.
Mhm.
A to moja, ja Emiko C1.
Gwarant!
Tak.
Gwarant, uff, dobra.
O, to szkoda.
Maciek?
<laughs> Co?
No bo chciał Chichi.
<laughs> Chcesz zobaczyć małą...
No. Dlaczego ty się bałeś?
Maciek, czy ty po prostu masz chrapkę na małą, martwą dziewczynkę?
Patrz! Nie, teraz nie poleci.
O, mega patrz, zacięło się, leci! Aj, aj, aj.
No, teraz dopiero poleci.
O, nie miałeś Yanfei. O, leci teraz, patrz, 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 patrz.
<laughs> Nie. No teraz leci już, teraz leci.
Wreszcie, dobrze
Także to też trzeba uważać.
Ale tak na koniec chyba nie laskę. Lecisz dalej? Co jest?
A tam 20 wiszy.
A potem szybko cyk na wariograf.
I patera co poleci.
<laughs> Jeszcze przed, pa, pa.
Pa, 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 pa. A.
A, leci, leci, leci.
O, ten łuk! O, on jest super.
Tak, na Razora.
Na Razora on jest dobry.
Patrz, leci.
Pa.
Dobra, cyk, patrz, po maluchu. I na piątym, Jezu, na piątym tak poleci.
No. Na czwartym.
Dziękujemy, Czaja, gratulacje Neuvilleta.
No, dzięki, pa.
Gratki.
Pa, pa.
Pa.
O, ale ty masz wishy. I czekaj, ty, jak u ciebie jest sytuacja w sensie wisherska? Czy ty masz jakiś gwarant, czy ty nie masz gwarant?
Nie wiem, nie mam, ale mam 74 PT.
Uuu.
Czyli przy pierwszej dziesiątce leci Chichi.
74 PT i to jest gwaranta. No, <laughs> nie kracz, nie kracz, błagam.
Jezu, Maciek, ty szeptucho! No.
A zobaczymy. Lekki stresik jest.
Nie stresuj się.
Nie no, nie ma stresu, to pewniaczek jest.
Dobra.
Pewniaczek Chichi.
Pa. Maciek!
No.
Nuwi, nuwi, nuwi.
Zobaczymy.
Ja powinnam siedzieć w jakiejś kusej sukience, żeby przyszedł szybciej.
Nie no, poleci ten, tamten.
Nuwi, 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 powiedz.
Nowilet.
Jest!
Oj, mamy. Nie sądzę, że będzie drugi.
Gadki.
Może drugi?
No bo to dobrze kliknąłeś po prostu.
No bo właśnie, ci co tam wcześniej klikali, no to nauczcie się wreszcie klikać. Jak lecisz dalej
No.
Dobra.
po kogoś, czy jak?
Zobaczymy, dobijemy PT.
Dobra. Nuwi, nuwi, nuwi.
Jak przyjdzie szybko, to będzie git, a jak nie, to nie będę płakał. Ja sejwuję i tak, i tak sejwuję na pewną panią. Na 4-6.
Którą? A, 4, 6, Arlekino chleb i wino.
Ha, która jest... No. No. Dobra. Ostatnia dziesiątka. Jeśli nie będzie, to nie będzie.
Nie, dawaj do końca.
Nie, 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 ja tu...
A nie dobijasz do pierwszej piątki?
Nie ma. Nie wiem ile... Znaczy, nie wiem ile tam zostało.
Mało już.
Liczę.
<laughs> Tak naprawdę to nie wiem, ale chyba mało.
Nie wiem, ja to na razie nie ryzykuję, bo potem będę płakał, a na razie nie chcę. Na razie tak nie...
Płakać.
No nie, nie chcę na razie, jakby C0 mi wystarczy, jakby nie mam aż tak wymagań.
<laughs> Potem mogę płakać. Dobra, ale gratulacje Neuvilletta, gratulacje. No i dycha na standardzie.
Jeszcze tak na pożegnalnie.
Tu może Maciek Czyczy polecieć.
No, dawaj, wywołuj Chichi, proszę.
Tu, Chichi?
Masz. Dawaj.
No Maciek, dawaj.
Chcesz Chichi? Nie, jak chcesz Chichi, to nie poleci.
O nie, to tylko jest tak, że ona...
To Dichie, to może Dichie dawaj.
Ej, to może być ten, co? Razor.
No to Razor, pa.
A,
O, to Razor. O, dzięki Serafiu
Jest Razorem.
to Razor.
właśnie, no dokładnie, Serafiu poprawił mnie, bo źle powiedziałam wcześniej.
No, dwie. Dobra, ja dziękuję za wiszowanie.
O, ten łuk jest dobry.
Dziękujemy bardzo, dzięki bardzo.
Było miło.
Dzięki.
Pa, pa.
Na razie.
Wiem, bo Nefi zbiera na...
O, ty masz tyle primo.
Bo Nefi zbiera na takiego chłopca w czapce, na Lineja.
Okej.
No rekord? Oho, ho.
Nigdy nie wiszował tutaj.
<laughs>
Dobra, to szybko poleci Nuwolet akurat.
Ej, to może... A to faktycznie może z drugie konto.
Czy Newulet, czy jak on się tam nazywa.
O, ty to faktycznie może być drugie konto, bo Nefi ma drugie konto. To teraz poleci szybciutko. O!
No i leci.
No i proszę!
I pa, Newulet, czy jak mu tam jest.
Nuwulet 30 piti, niecałe, Nuwulet.
Newulet.
Patrz.
Newulet.
Jest!
Jest, nice.
Ile tam? 26? Raz, dwa,
Jezu, jeszcze dwa razy księżniczka. Co jest, kurcze?
Co jest? O
Tak się drze, że ci wycisza na Discordzie.
O kur, sorry, bo zaczęłam krzyczeć i mnie wyciszyło, no. O skur...
Ale farcik.
Zajebisty farcik, bo teraz ma od razu gwaranta na drugą postać. Na Kazuchę ma od razu gwaranta teraz już. Dzięki temu. Maciek niepocieszony.
O, księżniczka. Nie no, git, git. Fajnie chyba.
Jezu, gratulacje, Nefi.
Nuggetsy wyszły na miecze.
Masz chicken nugget w lodówce. Ej, ale cieszę się, że Nefi rolował na streamie, bo takie się rolki często nie zdarzają.
No. Ty no, poleci ten Kazuha?
Ale mi No teraz pewnie leci już. Mi ten... O!
No.
Gratulacje.
I też będzie podwójny, patrz. Kazuha i Chichi.
To już by było takie kozackie. Jest, dzień dobry.
Nice.
Nice, nice, nice. Yo. No i cyku pyku.
Ale wariacik. Co jeszcze brońka?
O! A, ustawiłeś kurs?
No, On chce obojętnie którą. No, ten łuk dobry na Razora.
<laughs> Najlepszy. Para, teraz leci.
No co ty gadasz?
Dawaj, dawaj, dawaj! Ile złota! Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa, Freedom Sworn.
Nie wiem, Ja w sumie nie wiem, którą Nefi chciał. Zaraz zobaczymy, jak wyjdzie z tego. Bo ja nie wiem, którą w sumie chciał. Wydaje mi się, że chciał brońkę Neuvilletta pewnie. Bo ona jednak jest bardziej opłacalna. Cyk,
Ale mieczor.
No.
Na Razora jest git.
Nie, dobra, chciał jednak drugą brońkę. O, dobra. Dobra, Nefi, to gratulacje. Naprawdę, mega, mega, giga gratulacje.
Gratki.
Miłego budowania postaci. I powodzenia, jeżeli będziesz zbierał na brońkę dalej jeszcze. I dziękujemy, trzymaj się i pa pa! Siemka, Dzień dobry.
Cześć.
Hejka. Ja dziś liczę na duże szczęście, bo mam urodziny.
No to 100 lat, 100 lat, widzowie, 100 lat na czacie.
O, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Gratulacje! Woo!
Jak gratulacje? Gratulujesz, że ma urodziny?
Tak.
Okej, więc ja na Neuvilletta idę.
Dobra, jak u ciebie sytuacja? Masz gwaranta czy nie?
Mam gwaranta i chyba 27 pity, coś takiego.
To pa, od razu leci. Pierwsza dycha. Patrz, Pa.
Z okazji urodzin. Nie, Maciek, pomyliłeś się, to następnej.
Tak, no właśnie wiem. Ale tu Razor poleci jak coś.
O!
A, Jakieś dziecko.
Nowa postać. <laughs> Nie to co Razor, co?
No. No skąd wiecie?
Nice! Nice, nice, nice! Ile PT było? 40? Coś?
No coś takiego.
47.
No i pięknie.
Nice.
Babura.
A Czaja coś powie, że ja przynoszę pecha, nie?
No właśnie, Czaja to może, no zastanów się trochę, gratuluję mózgu, nie?
Tam jeszcze 20 wiszy na Kazuchę.
Dobra.
No i poleci, no przy tym następnym, tu nie jeszcze.
Babura! O, Seraf jest stały użytkownik voice chatu, to prawda.
No i leci, patrz.
Aj, aj, aj.
Nie no. Ajajaj.
Wiesz, jakbyś zainwestowała jeszcze dychę.
<laughs> Zadyszkę odda.
Mówisz?
No.
Widzisz?
Chyba poleci.
Aj.
Aj, bo źle kliknęłaś, także... Ale wiesz, to teraz za ścianą są diamenty.
Mówisz, że źle kliknęłam?
Jeśli nie klikniesz kolejnej dyszki, no to...
Maciek, przestań bawić ludzi tym memem!
Nie no, trzeba teraz, to już jest inwestycja.
Teraz już
No to jest, wiesz, Kazucha.
No teraz to już trzeba, teraz już jesteś tak blisko, że nie opłaca się przerywać po prostu, nie?
O!
Nie, trzeba dyszkę.
Teoretycznie trzymam na... O Jezu, jak się mówi o jego imię? No Wrocławia, no, Wriothesley, o.
A, Wriothesley.
Ale wiesz, nie, wyśnij tu.
Dobra, ostatnia dycha.
Zaufaj.
Jezu.
No, widzisz.
Nie oddało.
Ale oddało wcześniej, no, to z okazji urodzinek.
Oddało.
Właśnie.
Tutaj nie oddało, bo Maciek szeptucha w szklanki naszeptał, ale to dobry chłop. <laughs> Jeszcze raz wszystkiego z okazji urodzin i gratulacji do bileta.
Dziękuję.
Czemu nie?
Masz gwaranta, czy nie?
Nie, nie mam akurat. Ostatnio miałem tą, to wspiera te plunge ataki.
Cycatą ptaszycę.
No, jest więc.
No to przy 20 będzie lecieć jak coś.
Przyjdzie. Mówisz, że przy 20?
Tak.
O, no. Ta wcześniej nie mogła przyjść, ta tutaj.
Ej, ja też ją dostałam niedawno.
Teraz to może się wypchać. O nie.
Oj, no to teraz leci. To podwójne będzie jak coś.
A, okej, dobra.
Dwa razy Chichi.
Ta wcześniej nie mogła przyjść, ta tutaj.
No.
Okej.
I przyda mi się.
O, księżniczka Xingqiu.
Nowi, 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 nowi. Dobrze, to dobry znak jest. Nowi, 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 nowi.
Ja nawet nie patrzę.
Nowi, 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 nowi.
Chichi będzie.
Maciek.
Znaczy jako druga, jeżeli pierwszy będzie Neuvillette.
Ale ja nawet tylko jeden.
Maciek. Nowi, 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 nowi.
A trzyma w niepewności nas ta gra.
A, już słyszę.
A czy wiesz, jeżeli byś zamienił kilka literek w nazwie Mona, to wyszedłby Neuvillette, nie?
No i też wodę mają oboje.
Tak.
Ale nie miałeś Moniki wcześniej, to chociaż nowa postać, co?
No. Nie, nie, też chciałem, bo ona wspiera ataki, a to Yunji mi się może przydać.
Wiesz, a Neuvillette to zaraz teraz w 30 przyjdzie, jak coś, nie?
No, przyda się na pewno.
O! No, ona tu jest? Noelka przyszła pozabanerować i postaci przychodzą? Dobra, w kolejnej musi przyjść teraz.
Ojej.
Dwie Barbary?
Dwie
Patrz, to...
Mm.
O, aż kichnąłem.
No co?
Ojej, na zdrowie.
O, ale no dziękuję.
Na zdrowie.
To była alergia na Barbarę.
No właśnie Maciek kichnął i rozproszył gwiazdy.
No,
Dobra, teraz patrz.
I teraz patrz, patrz, patrz.
Ojej. Dobra, dziękuję bardzo i powodzenia. Powodzenia. Na pewno Neuvillette szybko przyjdzie.
Dziękuję.
Trzymaj się.
Neuvillette szybko przyjdzie, więc się nie przejmuj.
No, na pewno.
Tak, 10 następnych jest. Jak coś.
No tak, jeden youtuber też tak mówi.
Jakby nie było, to zgłoś się do Anki, ona ci tam, wiesz.
Ja cię do Maćka przekieruję. <laughs>
No, trzymaj się.
Trzymaj się, dziękuję bardzo za wiszowanko, pa pa.
Pa.
Pa, pa.